Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj teleturniej Jaka to melodia. No a dzisiaj pogadamy sobie trochę o tytułach międzynarodowych tego teleturnieju, gdyż zdarzało się trzykrotnie, że jeden tytuł był używany w więcej niż jednej wersji teleturnieju Jaka to melodia. Już pomijając fakt, że nasza, nasz tytuł, na przykład Jaka to melodia, był również używany w wersji ukraińskiej, tylko że no po ukraińsku. Jaka to melodia chyba, to to było. No ale tego nie uwzględniłem, no ponieważ no, dwa różne języki. No ale tutaj mamy e, takie wersje jedno, jednojęzyczne. E, I tutaj mamy trzy tytuły i trzy grupy krajów, które tego tytułu używały. Pierwsza to oczywiście Name That Tune. Oryginalna amerykań-, anglojęzyczna nazwa, używana w oryginalnej amerykańskiej wersji, a także w wersji australijskiej, brytyjskiej, co nie powinno dziwić, oraz w wersji włoskiej. Name, Name That Tune Indovina la Sfida, czyli ta najnowsza włoska wersja z anteny T V osiem. Jeśli chodzi o drugi tytuł używany w więcej niż jednym kraju, więcej niż jednej wersji, to Sarabanda. Sarabanda to oczywiście kojarzy się z Włochami. Wersja włoska jakiej to melodii naz-, nosiła taką nazwę w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, dwa tysiące cztery, dwa tysiące pięć, dwa tysiące dziewięć oraz dwa tysiące siedemnaście, czyli z czasów emisji na antenie kanałów Mediasetu. Początkowo Italia Uno, potem Canale Cinque i potem znowu Italia Uno. No ale e, pewnie ci, którzy oglądali mój odcinek na temat rumuńskiej wersji jakiej to melodii, bo, ponieważ taki już wypuściłem, e, wiedzą, że ta nazwa została użyta również w wersji rumuńskiej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. E, no i e, należy tutaj powiedzieć, że po pierwsze, zarówno język włoski, jak i rumuński należą do grupy języków romańskich, czyli do tej samej grupy językowej. To są języki pokrewne, tak jakby polski i czeski, czy polski i rosyjski. Natomiast należy stwierdzić, że Rumuni zapatrywali się z wieloma rzeczami na Włochy, ponieważ no, jakby nie było, Rumuni to jest mniejszość narodowa numer jeden, numero uno in Italia. To też różne pomysły zaczerpali z-, od Włochów, no i zaczerpnęli również tytuł dla swojej wersji jakiej to melodii. No i trzeci tytuł, francuski Facile à chanter. Facile à chanter, używany zarówno w wersji francuskiej, jak i kanadyjskiej. Tyle, że e, ta wersja kanadyjska to, e, to, to jest wersja z Quebecu, czyli z e, części francuskojęzycznej. E, ponieważ prawdopodobnie ci w anglojęzycznej Kanadzie oglądali amerykański oryginał. Ale pewny nie jestem.
E, w każdym razie Quebec miał swoją wersję i nazywała się, nosiła ona nazwę taką samą jak we Francji. Vas-y la Chanteur. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister.